Uważam, gdy idę drogą, bo mnie samochody przejechać mogą.
Patrzę w lewo, w prawo, w lewo. Wiem, że gdy droga wolna, śmiało mogą przejść przechodnie.
Wiem, że mogę stracić życie, zdrowie, gdy na jezdnię wejdę źle. Wiem ci w krótkich słowach powiem, na ulicy nie gapię się.
Noszę znaczki odblaskowe, one też dbają o moje życie i zdrowie.
Wiem, że czerwone mówi stop, a przejść na drugą stronę mogę tylko na zielonym.
Jestem o was spokojna. Potraficie bezpiecznie.